Końcówka, ale naprawdę kilka dobrych miesięcy, cała wiosna to na wielki plus, jeśli idzie o tę ekipę Patryka Romla.
Dokładnie, miała dobrą końcówkę ekipa.
Nie można już obniżać, jest mistrzostwo, jest puchar, jest Liga Mistrzów. Zresztą oni też mają takie poważne, poważne aspiracje. Bramka Papiny, znów gol kontaktowy, mimo że przegrywali 0-2, tak, potrafili doprowadzić do wyrównania.
Na to wskazuje.
Teraz karny, faulowany Dawidzik.
Wydaje mi się, że jeżeli ktoś oczekuje, że to będzie,
27 punktów, no i wprawdzie zajęli w tej barażowej stawce, w tej stawce spadkowej 11.
który też od 2025 przyjdzie na bramkę, pewnie zostaną roszady również na bramce. Podejrzewam, że wiekowy Mirko Alilowicz gdzieś będzie kończył karierę.
Numer 8, o nim mówiłem, środek rozegrania, 21 lat, Słoweniec. Popatrzmy, Tomczak wyszedł wysoko i trafi.
No, wspominaliśmy, że Wiktor ma bardzo dobre bramkarz, Mateusz Zembrzycki.
Dobre warunki na
Wiadomo,
Papina, Tomczak, jeszcze raz Papina, przyspieszył. I tutaj karny.
nie mamy rzut karny. Dokładnie, tutaj Piroch już interweniował, szansa na zmniejszenie.
Szans w polu
Do dwóch bramek strat i wykorzystane.
Trafia Mikołaj Czapliński. No i po raz pierwszy w Superlidze Ionut Stanescu, numer 25, prawe rozegranie.
A właśnie.
Zmawc dostaje piłkę i jednak tej swojej szansy nie wykorzystał. Kilka dobrych.
Będzikowski szybko składa się do rzutu.
No i tak, wykończenia brakuje, na pewno takiej wyobraźni do Pirocha. Fazekas blisko strefy. Sygnalizacja gry pasywnej, Fazekas, no ładnie to zrobił na dwa tempa.
Tak, tutaj zawisł blok
Taki środek Gdańszczanie, teraz Patryk Rombel prosi o czas. Wiesz, jak tak patrzę na tego Węgra, który wrócił do Płocka, to czasami przypomina mi się tak sposobem gry, ale też wyglądem Uroš Zorman.
Zormana. Natomiast Zorman miał inne przymioty i chociażby bardzo dobry przegląd sytuacji i zmiana kierunku.
Stan Stępień.
No i będzie wykluczenie.
Tak, będzie kara dla Węgra.
Tak. Trochę szczęścia mieli gdańszczanie, ta piłka gdzieś przypadkowo, wydaje mi się, trafiła.
Jeszcze Stępień zdołał ją dograć.
Tak.
Przez Marcel Jastrzębski.
Jakoś wyrzucają. No!
I broni.
Tak, kolokwialnie mówiąc, skleił ją bardzo dobrze. Wiedzy, no. Jeszcze przyszedł Michal Gunison.
Teraz tak, czerwona kartka. Trzecia dwuminutowa kara dla Zmawca.
No to i tak długo pograł, powiem szczerze, od 12. Chyba za późno.
Stępień.
Papina i tu bardzo ładne przerzucenie do Stanescu, który pudłuje. Niezwykle trudny do upilnowania gracz.
Krajewski.
No, <laughs> zabawi.
Prawa ręka, praktycznie zerowy kąt, przerzutka.
Nie wiem, czy bym był dobrym trenerem, bo nie mam doświadczenia w tym zakresie. Choć wykształcenie, owszem.
Oj, teraz Stanescu.
Lovro Mihić czekał, czekał z tym podaniem, jak widzicie Państwo, Michał do końca. Bardzo mądrze, bo jeszcze...
Ale akurat Domagała nie mógł się obrócić.
Oj, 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 tutaj będzie wykluczenie, ale sędziowie zastosowali przywilej korzyści.
Szusznia, Będzikowski. O. Jednak karny, bo stał w polu bramkowym Mihić, a Damian Domagała i Alilowicz.
Proszę. Co znaczy doświadczenie do wybronienia i nie można zawodnika izolować, trzeba sobie w tym przypadku pomagać.
No, trzeba. Słupek Sita, ale będzie karny. Skutecznie Słoweniec.
Na nogę stojącą.
Stępień. Wysoko teraz pracują po szerokości w obronie Płocczanie i trafia
O, proszę.
Będzikowski. No właśnie, tego od niego oczekujemy.
Krótkie wyjście w górę, szybko się złożył do rzutu.
Ale to pewnie tam gdzieś tam wzbogaci, podbuduje jego morale.
Nie no, niewątpliwie tak.
Druga bramka Patryka Siekierki z takim rywalem. Teraz Sita.
Jest super. Tak, typowo, tak po takim lekkim obiegu.
No też tego ostatniego karnego nie wykorzystał. Popatrzmy.
No i powtórzył.
Tak, daleko wyszedł z bramki Mirko Alilowicz.
No pamiętam.
Stępień jeszcze ruszył, mogą już nie zdążyć. Jeszcze Ionut Stanescu. O tak, nie zdążą. A jeszcze będzie wolny.
Bezpośredni rzut.
Można oczywiście zdobyć bramkę. Pamiętasz, co działo się <laughs> w Płocku w pierwszym meczu finału.
No tak, tak.